Jednym z najważniejszych elementów nowoczesnego biura jest możliwość swobodnych spotkań i konwersacji. Odpowiednia strefa wspólnej pracy pozwala na integrację zespołu, szybką konsultację projektów, a jednocześnie pozwala zachować odpowiedni rytm. Wysokie stoły z kolekcji Idea typu P, A oraz H dostępne są aż w dwunastu rozmiarach blatu, dzięki czemu dopasują się do bardzo różnych potrzeb użytkowników. Stoły A oraz H dostępne są w dwóch wersjach: mobilnej na kółkach oraz statycznej z trwałymi stopkami. Podpórki ze stali szczotkowanej stanowią wygodne podparcie dla nóg, a wykończenie zapewnia estetyczną powierzchnię odporną na zarysowania. W naszej strefie spotkań nie może zabraknąć wielozadaniowego stołu Axiline Mobile, wyposażony w praktyczny system składania, dzięki czemu po złożeniu zajmuje bardzo mało miejsca, będąc idealnym rozwiązaniem w małym biurze. Podczas kreatywnych spotkań pomocna okaże się powierzchnia suchościeralna, która ułatwi nam wizualizację i przekazywanie informacji. Na koniec detal, który dopełni każdy gabinet i salę konferencyjną. Stolik kawowy Lusso, czyli połączenie elegancji i klasyki w nowoczesnym wydaniu. Odpowiedni wybór materiałów i kolorów pozwoli, aby stolik wkomponował się w już istniejące aranżacje.